Krzysztof Maciejewski, witam serdecznie ze studia Kuriera Ostrowskiego. Dzisiaj naszym gościem jest pan Marek Jurek, poseł Parlamentu Europejskiego, lider otwierający listę kandydatów do Parlamentu Europejskiego, wielkopolską listę Kukiz piętnaście. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Żebyśmy mogli zakończyć rozmowę sympatycznie, zacznę może od tych trudniejszych pytań.
Mhm, bardzo proszę.
Jak to się stało, że startuje pan z listy Kukiz piętnaście w czasie, gdy poprzednie wybory to jednak była, było Prawo i Sprawiedliwość? Zabrakło miejsca?
Pa- Paweł Kukiz, nie no, Paweł Kukiz był w moim komitecie honorowym kampanii prezydenckiej w dwa tysiące dziesiątym roku, potem jeszcze wielokrotnie nas popierał, byliśmy razem w wyborach samorządowych, więc nasza współpraca jest długa, no niezależnie od przyjaźni osobistej. W poprzednich wyborach Prawica Rzeczypospolitej, której no miałem, którą miałem honor zakładać i przewodniczyć, była w koalicji z PiSem. To była koalicja czasowa, niestety przez PiS niedotrzymana, no bo jak wiadomo również te partie, które z nim współpracują, no, nie mają zbyt podmiotowego charakteru. Kluczowe decyzje, niezależnie od tego, czy one są, czy one zwiększają napięcie kraju, czy nie, podejmuje tak naprawdę w PiSie jedna osoba. Również decyzje, które powinny być podjęte, nie są podejmowane, nawet jeżeli są tego ministrowie, dlatego że prezes PiS ma tutaj ostatnie słowo. Ja uważam, że po pierwsze musimy się łączyć, dlatego idziemy z Pawłem. Po drugie, no każdy w polityce powinien się kierować zasadami, przekonaniami, osobistą odpowiedzialnością i dlatego mówię, dlatego i dlatego jako kandydat Prawicy Rzeczypospolitej dążyłem do tego, żebyśmy, żebyśmy te wybory podjęli razem.
No właśnie, wzywał pan do tego, żeby ta prawica prawicowa, nie taka nominalna, tylko ta ideowa poszła razem, zjednoczona. W związku z tym rozmowy były prowadzone dosyć szeroko. Wydawało się, że na przykład te rozmowy prowadzone z Markiem Jakubiakiem zakończą się powodzeniem, przynajmniej tak on na swoim profilu zapowiadał.
Nie, czy z Markiem Jakubiakiem myśmy zaapelowali do profesora Gwiazdowskiego, do Pawła Kukiza, do profesora Piotrowskiego, żeby stworzyć taki szeroki obóz niezależnej prawicy. No to, co z tego zrealizowaliśmy, to jest nasze porozumienie z Pawłem Kukizem.
W Polsce jest takie przekonanie, że te wybory do Parlamentu Europejskiego są jakieś mniej ważne, że to jest taki sondaż wyborczy przed tymi najważniejszymi, czyli parlamentarnymi. Pan tam jest na co dzień, pan tam pracuje, pan widzi, jak to jest. Czy te wybory do parlamentu mają tak naprawdę znaczenie dla Polaków? Czy to są ważne wybory? Czy trzeba iść, trzeba głosować?
One są ważne, dlatego że jesteśmy pod ogromnym ciśnieniem Unii Europejskiej. No pamiętamy te ostatnie lata, ja pracowałem między innymi w Komisji Praw Obywatelskich e, i tam w Komisji LIBE no wielokrotnie musiałem się ścierać z Fransem Timmermansem, z jego naciskami na Polskę, całkowicie pod, pozbawionymi podstaw prawnych. Ja nie dyskutowałem z nim o tym, co się w Polsce dzieje, bo o tym ja mogę, ja mogę z każdym politykiem rozmawiać za granicą prywatnie, natomiast debata na ten temat, decyzje, jakie musimy podejmować, toczymy w kraju. Natomiast ja odmawiałem mu tytułu do tego, żeby przedstawiać jakiekolwiek sugestie dotyczące polskiej polityki, dlatego że to nie jest zadanie Komisji Europejskiej. Komisja Europejska ma wspierać państwa, ma koordynować naszą współpracę, a nie wydawać, a nie wydawać polecenia. Więc w sytuacji, kiedy mamy taki nacisk na Polskę, kiedy rząd nie podejmuje bardzo wielu decyzji, zasłaniając się Unią Europejską, na przykład no zupełnie niezrozumiałe jest, dlaczego rząd, który mówi, że broni rodziny, że walczy z seksualizacją dzieci, nie chce wypowiedzieć genderowej konwencji stambulskiej. I co równie niezrozumiałe, dlaczego nie chce przedstawić na forum międzynarodowym Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny.
Rodziny. Mhm.
W moim przekonaniu to są rzeczy oczywiście potrzebne. Nam, nam nie potrzeba robienia z tematu ochrony wychowania w szkołach przedmiotu napięć politycznych, nie trzeba tutaj warczeć, nie trzeba mówić wara, trzeba powiedzieć jasno. My nie przyjmujemy gender do naszych szkół, wypowiadamy konwencję stambulską, nie przyjmujemy. Tak, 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 tak jak Bułgaria, jak Litwa, jak Węgry, Czechy, my wcale tu nie będziemy wyjątkiem. Przecież w momencie, kiedy rząd premier Kopacz podpisywał tę konwencję, to większość państw Unii Europejskiej jeszcze jej nie ratyfikowała, prawie wszystkie państwa Europy Środkowej, więc to jest potrzebne. I drugie, tym państwom, które mają podobne stanowisko jak my w kwestii praw rodziny, trzeba zaproponować zawarcie Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny. Niestety w wydaniu dzisiaj władzy PiSu bardzo często no, PiS zgłasza różne y, słuszne postulaty, tylko potem ich nie realizuje. Na przykład no, mówił o wypowiedzeniu konwencji stambulskiej przed wyborami, y, potem nie robi tego y, y, po wyborach. Mówi rzeczy słuszne, tylko nic z tego często nie wynika. Y, ja uważam, że w polityce trzeba przywrócić znaczenie zasad, przekonań i odpowiedzialności, żeby z deklaracji wynikały konkretne działania, żeby gromkie słowa, a już w ogóle nam nie potrzeba wszczynania ponad miarę konfliktów, żeby gromkie słowa nie nadrabiały braku konkretnych działań. To działania powinny być zdecydowane, konkretne i tak dalej. I do tego musimy dążyć.
Widać w Europie takie zmia- taką zmianę nastawienia, pojawiają się te ruchy suwerenne, te takie narodowe, które, które są coraz mocniejsze. Pytanie jednak jest takie, na ile one rzeczywiście mają szansę się przebicia, bo tak naprawdę wydaje się, że Parlament Europejski ma jakiś mandat demokratyczny, ale to jest chyba jedyna instytucja europejska, która ma taki mandat.
Nie, panie redaktorze, powiedzmy jedno. Każda instytucja europejska, również parlament, musi działać w granicach upoważnień traktatowych. Parlament nie jest od tego, żeby atakować polskie społeczeństwo. Tak jak na przykład atakowano Marsz Niepodległości czy inicjatywę Zatrzymaj aborcję. No, Jak Parlament Europejski może podejmować inicjatywy, które mają charakter społeczny, które są częścią procesu demokratycznego w Polsce i tak dalej. Owszem, on ma ten mandat, ale może działać tak jak Parlament Rzeczypospolitej. Nie może podejmować ustaw niekonstytucyjnych i działa w granicach konstytucji. Tak samo Parlament Europejski, każda instytucja Unii Europejskiej musi szanować państwa, musi szanować Polskę i działać w tych granicach, jakie wyznaczyły te instytucje, Komisji czy Parlamentowi Europejskiemu traktaty. I między innymi no, moja praca w Parlamencie Europejskim polegała na ścisłym strzeżeniu praw Polski i dbaniu o praworządność w Unii Europejskiej, o to, żeby żadna instytucja Unii Europejskiej nie naruszała praw państw, nie przekraczała swoich kompetencji, a jednocześnie, żeby wszystkie pracowały no, w kierunku, który wspólnie jest właściwy. No ja dam przykład. No, wspólna polityka rolna, oczywiście potrzebne jest, niezbędne jest wyrównanie dopłat, ale sama zasada wspierania rolnictwa służy wszystkim. No wiadomo, kiedy rolnictwo upada, no to pojawiają się migracje młodzieży, młodzież wyjeżdża, wyludnianie wsi, a na zachodzie jeszcze na dodatek skutek kryzysu demograficznego, no to jest napływ imigrantów z zewnątrz. Więc wspólna polityka rolna służy wszystkim. Polityka spójności również. Gdyby państwa zagrożone nielegalną imigracją dostawały te środki, które dzisiaj są przeznaczane na zwiększanie Frontexu, dostawały na ochronę granic, to też służyłoby wszystkim. I razem możemy zrobić wiele dobrych rzeczy wspólnie dla naszych państw. Natomiast nie jest zadaniem Unii Europejskiej kontrolowanie polityki państw, bo ona je wspierać, a nie im przeszkadzać.
Mhm. Ale na własnej skórze pan się przekonał, jak ta demokracja wygląda w momencie, gdy na przykład nie pasuje głosowanie, to się głosy nieważne, głosy, przepraszam, wstrzymujące usuwa z listy, więc...
No tak było w wypadku Węgier. Ja na szczęście bardzo skutecznie pracowałem w obronie Węgier, uważając, że dziś Budapeszt, jutro Warszawa, dziś zaatakują Węgrów, jutro zaatakują nas.
Mhm.
Dwukrotnie dostałem za to podziękowania od premiera Viktora Orbana i ani razu wnioski przeciwko Węgrom nie uzyskało, nie uzyskały wymaganej większości dwóch trzecich głosów, ani w komisji LIBE, ani na sali plenarnej.
Mhm.
No ale niestety, jak, jak pan mówi, na sali plenarnej przewodniczący postanowił unieważnić głosy wstrzymujące się, mimo że Traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej mówi, że podjąć decyzję o tym, że jakiś kraj się zawiesza w Radzie Europejskiej, musi być dwie trzecie ważnie oddanych głosów.
Mhm. Przewiduje się.
Nie dwukrotnie więcej głosów za niż przeciw, bo to jest jeszcze niewystarczająca większość, tylko dwie trzecie ważnie oddanych głosów, czyli dwie trzecie wszystkich głosów za, niezależnie od tego, ile było głosów przeciwnych, wstrzymujących się. No to była rzecz niebywała, dlatego że takie rzeczy, no, żeby w sposób jawny unieważnić głosowanie Tego właściwie nie było nawet w państwach, które fałszowały wybory, bo one ukrywały oddane głosy, więc, więc mówię, ja uważam, że te rzeczy są skandaliczne, ale nie są konieczne.
Tak jest. Mhm. A tu wszyscy widzieli, kto jak zagłosował i mimo wszystko.
I właśnie rolą posła do Parlamentu Europejskiego jest obrona zasad, które powinny obowiązywać w Unii Europejskiej, w interesie naszego kraju i w interesie wszystkich.
Mhm.
I tak rozumiem swoją rolę. Dlatego uważam za skandaliczne podejście tych posłów, którzy mówią, że jadą do Parlamentu Europejskiego, żeby krytykować Polskę.
Mhm. Wśród tych zasad europejskich pan stawia na czele te zasady wynikające ze społecznej nauki Kościoła. Przywołał pan tutaj aborcję, przy, często słyszymy pana wypowiedzi na temat eutanazji i różnego rodzaju takich rzeczy, które są zagrożeniem dla dzisiejszego społeczeństwa. I tutaj przed tym naszym dzisiejszym wywiadem rozmawialiśmy w redakcji i pojawiło się takie pytanie, taka wątpliwość, jak to jest, że w mediach takich ogólnodostępnych przebijają się na przykład słowa papieża pokazujące y, sprawę pedofilii czy, czy wykorzystania y, zakonnic, natomiast nie, pojawia, nie pojawiają się inne. Tutaj pojawia się taki, przyrównując Kościół do na przykład fabryki.
No oczywiście.
Gdyby prezes fabryki wiedział, że jest jakiś problem, próbowałby to załatwić wewnątrz, nie, wy, nie wywlekałby tego na zewnątrz. Dlaczego w mediach tych ogólnych przebijają się właśnie tego typu tematy, a nie inne słowa papieża?
Wie pan, no w tych mediach bardzo często się szerzy uprzedzenia antychrześcijańskie i e, każda niekorzystna rzecz, którą można powiedzieć o y, Kościele, duchowieństwie, katolikach, jest bardzo chętnie podejmowana, podczas gdy to samo w stosunku do innych no, byłoby traktowane jako szerzenie uprzedzeń. To jest szerzenie uprzedzeń. To jest szerzenie uprzedzeń, e, dlatego że nikt nie powinien się zasłaniać ani przynależnością do stanu duchownego, ani tym, że jest katolikiem, wtedy, kiedy musi wypełniać albo przestrzegać normalnych norm społecznych, to jest oczywiste, ale i odwrotnie. Ale z faktu, że ktoś naruszy te normy, nie powinno wynikać szerzenie uprzedzeń wobec wszystkich, dlatego że dla mnie życie chrześcijańskie to są setki świętych księży, że znaliśmy ich, takich jak ksiądz Jerzy Popiełuszka, ale, ale wielu znaliśmy bezpośrednio, tak jak ja mojego wychowawcę, księdza Witolda Andrzejewskiego. To są tysiące ciężko pracujących księży, sióstr zakonnych. To są setki tysięcy ludzi żyjących w wielodzietnych rodzinach, wychowujących dobrze swoje dzieci, dających życie nawet kosztem poziomu życia. I to jest, i to jest życie chrześcijańskie. I my mamy prawo przede wszystkim do spokoju, a przynajmniej do, no a jeżeli kogoś stać na sprawiedliwość, to do szacunku. I dlatego tego się, tego się musimy, tego się musimy domagać. Natomiast to, co pan powiedział, no bardzo często spotykamy się z czym innym, że szuka się byle pretekstu do tego, żeby atakować życie chrześcijańskie, zasady chrześcijańskie czy Kościół.
Przebicie się z tymi ideami na zachodzie Europy wydaje się być dzisiaj bardzo trudne albo wręcz nie, niemożliwe. W związku z tym pytanie, czy nie trzeba się ograniczyć do tego ogródka tutaj naszego polskiego, a nawiązuję do tego w kontekście tych zbliżających się wyborów naszych lokalnych.
Niezupełnie, wie pan, niezupełnie. Ja uważam, że Unia Europejska, jeżeli ma normalnie funkcjonować, to musi być ustrukturyzowana, czy mówiąc prościej, uporządkowana.
Nie? Jest szansa?
No, Niemcy i Francja mają swoją wizję tego porządku. No, oni zawarli w ubiegłym roku traktat o Aquisgranie, tak zwany drugi traktat elizejski, nawiązujący do tego generała de Gaulle'a i Adenauera, tego pierwszego traktatu, po to, żeby nadawać kierunek Unii Europejskiej. Uważam, że państwa Europy Środkowej, choćby te państwa, które funkcjonują w czworokącie wyszehradzkim, Słowacja, Węgry, Czechy, Polska, ale i szerzej te państwa, które uczestniczą w inicjatywie Trójmorza, aż po Chorwację, Bułgarię, powinny zawrzeć traktat wyszehradzki dotyczący współpracy wewnątrz Unii Europejskiej i nadawania naszego kierunku Unii Europejskiej.
Czechy, Węgry, Polska.
Potrzebne są inne inicjatywy polskie i wzmacniające Polskę, takie jak właśnie ta kon- Międzynarodowa Konwencja Praw Rodziny, o której mówiliśmy.
Mhm.
Dlatego, że nawet jeżeli tak jest, jak pan redaktor mówi, że w Europie Zachodniej spotykamy się często niezrozumienie z tym, że my chcemy, żeby nasze dzieci były wychowane w szacunku dla rodziny, w szacunku dla rodziców, w szacunku dla tradycji w szkołach. Nawet jeżeli się spotykamy z niezrozumieniem tego w zachodniej Europie, no to spotykamy bardzo wiele krajów Europy Środkowej. No dam panu przykład. Trybunał Konstytucyjny Bułgarii odrzucił między, y, konwencję stambulską, konwencję genderową, bo powiedział, że ona jest niezgodna z gwarancjami praw rodziny w Konstytucji bułgarskiej. To samo parlament słowacki. My z tymi krajami powinniśmy zawrzeć Międzynarodową Konwencję Praw Rodziny i razem pracować. Skoro Francja i Niemcy mogą jako dwa państwa zawierać traktat ukierunkowujący, wpływający na kierunek Unii Europejskiej, tym bardziej my możemy zawierać takie umowy wielostronne i w Unii Europejskiej my nie powinniśmy być tylko odbiorcą życzeń, a już w ogóle na pewno nie poleceń, to jest w ogóle wykluczone, ale my powinniśmy być podmiotem, który kształtuje wspólny kierunek.
Mhm.
Oczywiście, że nawet szóste co do wielkości państwo Unii nie zrobi tego samo, ale po to, żeby ten kierunek kształtować, również żeby przynajmniej wyznaczać granice temu, z czym się nie zgadzamy, potrzebna jest współpraca środkowoeuropejska. Jeżeli Polska nie będzie jej inicjować, no to jej nie będzie, no bo my jesteśmy największym krajem tego regionu, no zdecydowanie największym krajem. No, no wystarczy powiedzieć, że my jesteśmy krajem większym niż e, Naszych trzech partnerów w Czworokącie Wyszehradzkim i trzy państwa bałtyckie razem wzięte. No naprawdę na Polsce spoczywa wielka odpowiedzialność, ale odwrotnie. Jak spójrzmy na Stany Zjednoczone, im bardzo zależy na sojusznikach w Europie, mimo że są państwem militarnie o wiele silniejszym. I tak samo w planie politycznym. Polska, żeby skutecznie wykorzystać nas, nasz duży potencjał, musi mieć partnerów i to powinny być te kraje, z którymi łączą nas zasady. Dlatego ja wrócę do tego, od czego zaczęliśmy naszą rozmowę. Dlatego Prawica Rzeczypospolitej we współpracy z ruchem Kukiz piętnaście, dlatego my podkreślamy konieczność tego rzetelnego, poważnego głosu w polityce polskiej, dlatego że bardzo często widzimy takie podejście, że no, w czasie kampanii wyborczej władza mówi wara od rodziny, a potem y, premier jedzie do Strasburga i mówi do Verhofstadta, głównego przeciwnika Polski, w sprawie wartości nic nas nie różni. Jedzie pani premier i mówi, chcemy Polski takiej jak Unia Europejska. My chcemy zmian w Unii Europejskiej. My chcemy zmian zgodnych z wartościami, zasadami zawartymi w naszej kulturze, w tym, co jest dla nas cenne, zgodnie z naszymi interesami. I taką politykę prowadziłem w Parlamencie Europejskim i kandyduję, żeby w tym kierunku działać dalej. Uważam, że jeżeli my mamy prawo stawiać wymagania Komisji Europejskiej, kto tam będzie, a jeżeli one nie będą spełnione, no to po prostu musimy uprawiać rzetelną opozycję, tak jak, tak jak wtedy, kiedy ja głosowałem przeciwko polityce imigracyjnej Jean-Claude'a Junckera czy za wotum nieufności w sprawie afery luksemburskiej, kiedy się okazało, że jako premier Luksemburga wyciągał pieniądze z budżetu innych państw i, i uważam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne. Rzetelna polityka, poszukiwanie sojuszników. Dużo w tej sprawie zrobiłem przez pięć lat, jestem gotów robić dalej.
No i Państwo macie odpowiedź. Jeżeli Państwo zgadzacie się z tym głosem, który przed chwilą słyszeliśmy, to zapraszamy na wybory do Europarlamentu. Listę Kukiz piętnaście w Wielkopolsce otwiera nasz gość Marek Jurek. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Serdecznie Państwa pozdrawiam.
A Państwa zapraszam na naszą stronę internetową. Do zobaczenia na portalu kurier ostrowski kropka p l.